Dzień dobry, witam Państwa na kolejnym odcinku programu Jak to dawniej bywało. Chciałbym Wam dzisiaj opowiedzieć o narzędziu rolniczym, bez którego żadne gospodarstwo w tamtych czasach nie mogło funkcjonować. Było ono jednym z podstawowych narzędzi, służyło do orki i tutaj mamy przed sobą właśnie taki zestaw. Jest to taki wózek, który fachowo prawdopodobnie jest nazwany koleśnicą. W naszym regionie, w Gwarze, nazwany był kolcami. Ten wózek był zintegrowany z drugą częścią, z pługiem konnym, który wykonywał tą właściwą robotę, to znaczy orał. Te dwie części były ze sobą zintegrowane, połączone. Te kolca służyły po to, żeby można było regulować orkę, którą żeśmy przeprowadzali w polu. Żeby regulować, jak szeroko ma iść ten pług i żeby regulować głębokość orki. Tutaj te kolca są wykonane już częściowo z metalu. Koła są metalowe i oczywiście oś jest metalowa. Reszta jest drewniana. I takie kolca oczywiście wykonywało się u kowala. Wcześniej stolarz przygotował te wszystkie stelaże drewniane. Zdarzało się wcześniej, że koła nie były metalowe, koła były też drewniane z obręczami. Tutaj już są metalowe, są bardziej wytrzymałe, bo orka to była ciężka praca i czasami się zdarzało, że ten wózek, te kolca nie wytrzymywały nacisku, jak było jakieś ciężkie oranie, ciężka gleba. Więc żeby sobie usprawnić już później to oranie, te koła wykonywane były z metalu. Na samym przedzie tutaj tego wózka jest taka część z uchwytem, do którego zapinało się orczyk, za który ciągnął koń ten wózek i oczywiście pług. I on miał taką regulację.
Ta regulacja służyła po to, że gdy na przykład orało się parą koni, więc ten hak był na środku tego dyszla. Jeśli się orało jednym koniem, wiadomo, że koniowi bardziej i łatwiej i lepiej szło się po twardym. Więc najlepiej jak koń szedł po wyoranej poprzednio bruździe. Wtedy po prostu on miał z większą siłą mógł ciągnąć, bo gdy szedł po roli, to po prostu nogi się mu zapadały i był słabszy. Więc tym można było regulować, w jaki sposób i którędy będzie szedł koń i oczywiście jak szeroką skibę będzie za tymi kolcami przypięty pług brał. I oczywiście ten pług zapinało się do kolec w ten sposób, że tutaj jest taki metalowy uchwyt, który się zakładało na ten dyszel do pługa w ten sposób. I tutaj zapinało się taki bolec. Ten bolec jest taki charakterystyczny, jest taka końcówka ślimakowata. On się nazywał kurcyk. Nazwa chyba gwarowa, nasza lasowiacka. I on ma takie specjalnie z przodu wygięcie. Do czego w ogóle on służył? No, żeby po prostu zablokować i żeby koń, ciągnąc ten wózek, ciągnął za sobą pług. Pług tutaj też już jest w części metalowy. Najważniejszą częścią tego pługa jest ta część, która kroiła ziemię. To była ta część tutaj na samym dole. To był lemierz. Oczywiście ten lemierz i cały pług był wykonywany również przez kowala. Ten lemierz to była ta część, która kroiła skibę, natomiast tutaj ta druga część, ta wyższa, to była tak zwana odkładnica. Jeśli ten lemierz wycinał jakąś skibę, to ta odkładnica powodowała to, że ta skiba się przewracała, bo przecież orka polegała na tym, żeby po prostu tą ziemię odwrócić na drugą stronę i ten pług to spełniał. Z tyłu za pługiem jest tak zwana stopa. Ta stopa po prostu regulowała, jak ten pług ma iść po tej bruździe. Ta część drewniana, która jest przy tym pługu, nazywała się grządziel. Ona ma takie dziury tutaj porobione. Po co są te dziury? Te dziury były porobione po tym, żeby regulować głębokość orania. Bo zauważcie Państwo, jeśli się na przykład tu przy samym końcu dało ten kurcyk i potem koń ciągnął, to ten pług, zauważcie Państwo, był tym dziubem bardziej do ziemi i wtedy się orało po prostu bardziej głęboko. Gdy trzeba było robić płytszą orkę, no to się oczywiście to przesuwało w kierunku pługa i ten pług wtedy się, że tak powiem, na tym podnosił do góry i ta orka była o wiele płytsza, bo było trochę rodzajów tej orki. Była płytka orka taka do 5 cm, ona się nazywała podorywka lub pokładanka. Mówiło się, że się jedzie pokładać i ta orka wtedy była wykonywana w ten sposób, że było ten pług bardzo blisko tego wózka tych kolec. Natomiast głębsza orka była orka siewna, to już była orka taka od 10 do 20 cm i wtedy ten pług pracował gdzieś tutaj, ten kurcyk dawało się w środku tego grządziela, którym się regulowało głębokość. Oczywiście była też orka głęboka, wiosenna, kiedy się orało pod rośliny okopowe, trzeba było głębiej spulchnić tą ziemię, wtedy się już blisko końca dawało ten kurcyk. I jeśli to była ziemia jeszcze lekka, to mógł to orać jednym koniem. Jeśli już była ziemia cięższa, bielicowa lub jakaś gliniasta, wtedy gospodarze się zwoływali, sprzęgali dwa konie i orali na dwa konie, ponieważ była to już dużo cięższa praca, jednego konia szło zamęczyć. Tutaj w tej części są oczywiście takie do trzymania, takie rączki. Bywały te części drewniane. Tutaj przy tym pługu są już metalowe, żeby było to wszystko bardziej mocne, ale były drewniane, one się nazywały capigi. A tu jest taka część jeszcze odstająca od tej lewej rączki. Ona służyła do dwóch rzeczy. Po pierwsze, gdy czasem w pole nie chciało się rolnikowi wlec wozu, to postanowił wtedy pojechać samym pługiem z kolcami. Więc ten pług wywracało się w ten sposób, a żeby się ta rączka po prostu nie zepsuła, trąc o ziemię, więc ona była zabezpieczona tamtą częścią metalową. A po drugie, służyła ona jeszcze do innej rzeczy. Służyła do tego, że czasem orkę wykonywał sam jeden rolnik. Więc nie mógł trzymać tego pługa i prowadzić go przy oraniu, ten oracz, a musiał mieć też lejce, bo koń z przodu ciągnął. Więc wtedy sobie te lejce zakładał tutaj na tą część. Gdy był to starszy koń, wykonywał polecenia, bo koń jest inteligentnym zwierzęciem i po pewnym czasie został nauczony pewnych haseł, które się mu mówiło i on tego oracza słuchał. Zresztą wszyscy znamy takie powiedzenie, że jak się mówiło hetta, to koń skręcał w prawo, jak się mówiło wiśta, to koń skręcał w lewo, jak się mówiło wio, to koń jechał, jak się mówił prr, to koń stawał. No i czasem trzeba było cofnąć, to się mu mówiło nazad. I on reagował na te hasła, jeśli był starszy, już nauczony, więc ten rolnik, który orał, mógł sobie tu założyć te lejce, wydawać polecenia koniowi i sobie sam tym pługiem orać. A jeśli chodzi jeszcze o ten kurcyk, to jest taka Przefajna anegdota, bo to była część, którą jadący w pole rolnicy najczęściej gubili. Wyobraźcie sobie, no w pole było jakieś pół kilometra, czy na wozie, czy samym pługiem jechał w to pole. I ten pług podskakiwał i czasem się zdarzyło, że ten bolec, ten kurcyk wypadł z tego pługa i zginął w trawie. No to już wtedy była całkowita tragedia, bo po pierwsze, bez tego już nie można było orać, nie dało się. Po drugie, żeby taki kurcyk zrobić, no trzeba było iść do kowala i to z całym pługiem, bo on musiał jeszcze dopasować do tych otworów, żeby on się tutaj po prostu zmieścił. I taka właśnie anegdota, o której wspomniałem, to mówiła o tym, że był taki jeden rolnik, gospodarz, który sobie ciągle czegoś zapominał, jadąc w pole. A zawsze pamiętał, że najczęściej gubioną rzeczą jest ten kurcyk, więc starał się zawsze pamiętać, żeby tego kurcyka nie zgubić. Więc jak składał wszystko na wóz, no to sobie wyliczał, żeby czegoś nie zostawić. Więc tak, włożył kolca na wóz i mówi, kolca są. Wziął ten kurcyk w rękę, kurcyk jest. Oczywiście składał jeszcze, bo potem bronował, wkładał brony, brony są. Ta część do ciągnięcia bron nazywała się stymwaga, stymwaga jest. No i potem patrzył. Cygary są, zapałki są, no to wiosiwy i jechali w pole. Zajechał w pole, ściąga to wszystko w polu. Mówi, o niech to jasny piorun, pługa nie ma. Także mógł zapomnieć pługa, ale tego kurcyka nigdy. Więc tak to wyglądało, szanowni państwo, to urządzenie zintegrowane, ten pług konny, który służył do orania. Oczywiście ta orka bywała różna. No w terenach pogórskich zawsze się orało w role, ponieważ nie można było robić bruzd, żeby przy dużych opadach deszczu ta rola nie zmyła, bo gdy były bruzdy, to się robiły najpierw strumyki, potem jak przybywało wody, bo intensywnie padał deszcz, to się robiły takie większe strumienie i potem tą ziemię z tego pola po prostu ściągało na dół. Natomiast tu w naszych równinnych terenach ważną rzeczą było to oranie w tak zwane zagony lub iwki, jak się to nazywało. Dlaczego? Ponieważ był tutaj teren równinny, więc przy dużych opadach musiała ta woda dziś odejść, więc trzeba było w takie półkoliste zagony poorać to pole i w bruzdy, którymi ta woda, która z deszczu pozostała, mogła albo odpłynąć, albo pozostać w tych bruzdach, żeby po prostu zasiane zboże czy zasadzone ziemniaki nie wygniły.
Zagony tutaj w naszym terenie to były takie bardziej wąskie. To najczęściej mówili, że zagony orało się na 4 skiby. Z jednej strony 4 skiby, z drugiej strony. To był taki bardzo wąski zagon i zagony orało się na bardziej mokrych terenach, tam gdzie nie dało się w ogóle odprowadzić wody. Żeby po prostu choć na tych częściach, które były wyżej, chociaż ta woda stała w bruzdach, mogło to zboże urosnąć. Najczęściej wtedy siało się tam owies, bo owies był odporny na wilgoć, więc w takich bardziej mokrych terenach siało się owies. Natomiast w bardziej suchych terenach, tam gdzie się siało pszenicę lub żyto, bo żyto to nawet lubiło takie piaskowe gleby, to wtedy się orało w takie szersze te zagony, nazwane iwki, to było czasem nawet i 12 skib, 6 z jednej, 6 z drugiej strony, czasem 8, w zależności jak tam uznał gospodarz. To były już takie szersze zagony, ale te bruzdy były porobione, potem na końcach było to wszystko ładnie obkopane, także jak zaczął padać intensywny deszcz, zabrała się woda, to ona mogła z tego pola odpłynąć.
Stój, stój, bo jeszcze gospodarza nie ma. Stój! Czekać na gospodarza. No, jedziemy, gospodarzu. No, orać. Wio. Wio, wio.
Orka była jedną z najcięższych prac wykonywanych w rolnictwie. Mówią, że ciężka praca uszlachetnia i ludzie ciężko pracujący byli naprawdę ludźmi szlachetnymi. Tak pięknie o tej pracy napisał kiedyś poeta, bajkopisarz Stanisław Jachowicz. Ujął to w przepięknym wierszu Dwa pługi. Raz na podwórzu stanęły dwa pługi. Jeden długo spoczywał. Z pracy wrócił drugi. Przyjacielu, rzekł pierwszy, nie rozumiem wcale, czemu ja tak przyćmiony, a ty błyszczysz wspaniale. Wszak z jednakowegośmy kruszcu, ale nie jednacy. Skądżeś ty nabrał blasku? A chcesz wiedzieć? Z pracy. Tak to pięknie o tym pisał Stanisław Jachowicz. Ja chciałbym dzisiaj bardzo serdecznie podziękować za realizację tego programu panu Janowi Zygmuntowi, który użyczył nam tego sprzętu, użyczył konia i pomógł pokazać, jak się dawniej orało. Jest on fanatykiem tych starych sprzętów, których ma w domu tutaj mnóstwo. Występuje przy różnych okazjach, nawet piękne nagranie ma z Muzeum Kultury Ludowej z Kolbuszowej, które miałem okazję oglądać. Więc jeszcze raz dziękuję panu Janowi i wam państwu dziękuję i zapraszam do kolejnego odcinka.